Jak pachną perfumy, o których trąbi cały Dubaj? Oglądaj do końca, powiem Ci, które moim zdaniem są najlepsze. Virgo, mocno drzewno, udowy, skórzany, z cytrynowo-imbirową, marakujową świeżością na topie. Męski, poważny, wyróżniający się. Pachnie bardzo niszowo. Sagittarius. Mleczne, pudrowe, kwiatowe mydło. Damskie, ale nie dla nastolatki. Gemini. Z początku bardzo słodko-pralinowy, a potem kremowo-sandałowy. Bardzo zmienia się w czasie, unisex. Scorpion. Aromatyczny, zielony, waniliowy tytań, tytań, tytoń. Przypomina klimaty Maison Margiela Jazz Club. Libra. Bardzo ciężka, wytrawna wiśnia. Damski, wieczorowy, elegancki dla poważnej kobiety. Pisces. Cytrusowy, delikatnie owocowy, zielono-tropikalny, minimalnie słodki. I bardzo świeży, świetny na lato. Moim zdaniem bardziej męski. Taurus. Świeże, kwiatowe pranie daje trochę płynem do płukania, ewidentnie dla starszej, eleganckiej pani. Aquarius. Morska woda z drzewnym posmakiem. Świeża, ale z cięższym męskim zacięciem. Klimaty Tom Ford Oud Mineral. Capricorn. Wanilia pomieszana z dymem z kominka. Pachnie, jakby Yves Saint Laurent Baby Cat oraz By the Fireplace miały dziecko. Leo. Wibrujące cytrusowe otwarcie pomieszane z waniliowo-pieprznym, słodko-drzewnym zakończeniem. Całoroczny męski. Cancer to kremowa wanilia, jakby połączyć Bianco Latte z Yves Saint Laurent Libre. Zdecydowanie bardziej damski. Aries. Owocowy, świeży dla kobiet. Granat, jabłko, trochę kwiatów. A ta czwórka jest moim zdaniem najlepsza.